Polska granica z Białorusią ma ponad czterysta kilometrów i na razie jest dziurawa.
Tymczasowe ogrodzenie istnieje i ono spowalnia.
Ale tutaj najlepiej widać, że dla zdeterminowanych nie stanowi problemu. To Niemcy w pobliżu granicy z Polską. Obóz dla uchodźców, którzy chętnie opowiadają, jak się tutaj dostali.
From Lebanon to Dubai
Z Libanu do Bejrutu, potem na Białoruś. Tam siedem dni byliśmy wśród drzew w lesie bez jedzenia.
uh, without food.
W mediach społecznościowych bez problemu można prześledzić drogę, jaką pokonują. To centrum Mińska, plac przed hotelem Jubilejny i pamiątkowe zdjęcia z mieszkańcami. Później długa wędrówka przez lasy i obozowisko, prawdopodobnie tuż przy granicy. Te tereny jeszcze rok temu były bardzo dokładnie pilnowane przez białoruskich pograniczników. Wreszcie obóz dla uchodźców w Niemczech. Od początku września do Niemiec przez Polskę przedostało się ich prawie cztery tysiące, w tym tylko w pierwszym tygodniu października niemal tysiąc dwieście. Niemiecka policja ciągle zatrzymuje nowych.
To stało się dla nas codziennością, obserwujemy to cały czas, także małe grupki, trzech mężczyzn to nic nadzwyczajnego.
To w tym samym czasie, gdy wzdłuż naszej wschodniej granicy obowiązuje stan wyjątkowy.
Zaangażowane w związku z nim siły i środki e, okazują się niewystarczające, nieskuteczne.
Polska Straż Graniczna nie jest w stanie ocenić, ilu osobom udaje się przedostać przez polskie terytorium.
Nie ukrywamy, że takie osoby rzeczywiście przedostają się, mogą się przedostać do Niemiec, się przedostają. My robimy wszystko, aby coraz bardziej uszczelnić tą granicę.
A więc blokować lub zawracać uchodźców na terytorium Białorusi, tak jak w ostatnich tygodniach. Według rządu to jedyny sposób, bo Irak i inne państwa, skąd płyną uchodźcy, nie chcą ich z powrotem.